Gdyby doszło do wojny Polski z Rosją, pan byłby po stronie Rosji. Jak to jest?
Jakieś, jak, jakieś wariactwo, nie, nie, nie wiem, co pan Liroy wygadywał, to już, to już nie, nie pierwszy raz to słyszę.
No ale jakby było? Po czyjej stronie pan byłby?
No jak to? Nie rozumiem. Jest, jestem politykiem polskim. Przecież jeżeli ja, jeżeli ja się domagam dobrych stosunków z Rosją, to po to, żeby mieć Rosję po swojej stronie. Na przykład, jeżeli dojdzie do wojny, bardzo prawdopodobnej z Ukrainą, już za jakieś dziesięć piętnaście lat będziemy mieli wojnę z Ukrainą.
Czyjej wojny?
Polski z Ukrainą, to chcę mieć Rosję po swojej stronie.
Znaczy Polska zaatakuje Ukrainę według pana, czy Ukraina zaatakuje Polskę?
Nie, Ukraina nas oczywiście.
Dlaczego Ukraina, której my pomagamy, miałaby nas zaatakować?
<laughs> A, a dlaczego teraz, jak Ukraina, której, której pomagamy co chwila, ma do nas różne, różne pretensje i, i, i nie realizuje naszych, naszych postulatów, mimo że im pomagamy? Dlatego, bo oni nienawidzą Polaków, nienawidzą Rosjan, inaczej Moskali, jak się mówi, i Żydów. To są trzy filary ukraińskiej polityki. Bić Moskala, bić Lacha i bić Żyda. Natychmiast po przegranej wojnie z Rosją yy, pójdzie, zwalą wszystko na Żydów, bo powiedzą, że to Żydzi angielscy, amerykańscy namówili Żyda Zełenskiego, prawda, na, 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 na tą całą głupotę. A potem pójdzie na Lachów, do których mają pretensje o Przemyśl, Łemkowynę, prawda, Tarnów, Rzeszów.